I co z tą piątką?
No zostałem, pani powiedziała, że
Ci, którzy mówią o mnie twarda baba, nie znają mnie w tej chwili. To, co w tej chwili robię, rodzinny dom dziecka, wyłagodził zupełnie mój charakter. Już nie jestem tą twardą babą, co kiedyś. Kiedyś trzeba było walczyć. Dzisiaj walczę z moimi dziećmi o dobre oceny, czy o to, żeby mieli lepszy byt, lepszy start życiowy. Kochamy je bardzo i wychowujemy jak swoje. Tworzymy rodzinę. Staram się robić nadal to, co robiłam, czyli pomagać innym w miarę swoich możliwości. To robię. I wtedy trzeba być osobą, która ma charakter, trzeba być osobą, która dba o to, żeby załatwić pewne sprawy i wtedy oczywiście budzi się we mnie instynkt jakiś tam samozachowawczy mojego charakteru i wtedy jestem tą babą, która jak drzwiami ją wyrzucą, wchodzi oknem i tak dalej.
Trzeci dzień strajku. Dzień dramatycznych wydarzeń. Dzień pierwszych rozwiązań. W sali BHP trwają negocjacje przedstawicieli załogi z dyrekcją Stoczni Gdańskiej, która w końcu zgadza się na podwyżkę o 1500 zł oraz dodatek drożyźniany. Do godziny 18 strajkujący mają opuścić zakład. W tej sytuacji Lech Wałęsa krótko po 14 ogłasza zakończenie strajku.
Więc całą grupą wtedy pobiegliśmy do pierwszej bramy na Wałowej i Wałęsa samotnie śpiewał hymn, a na stoczni stały grupy robotników ze skreślonymi głowami, nikt tego hymnu nie podjął. Ludzie czuli, że jest to fałszywe zakończenie strajku.
Nagle się dowiedziałem, że strajk jest zakończony i że wygraliśmy ten strajk. Ludzie, zauważyłem, spokojnie zaczęli rozchodzić się do szatni, przebierać się, pakować i iść ku bramie. Była sobota, nie?
Mnie, muszę powiedzieć, ręce opadły na pytanie co. Wpadli tutaj przedstawiciele innych zakładów, krzycząc: zdradziliście nas i tak dalej, wyduszą nas jak pluskwy. Krzyczała najgłośniej Henia Krzywonos, tramwajarka.
Dzisiaj nie pamiętam, co krzyczałam, wiem, że przedstawiałam się, mówiłam, jak się nazywam, z jakiego przedsiębiorstwa jestem, że jeśli przestaną strajkować, to nas zdradzą.
Atmosfera napięcia była olbrzymia, bo ja rozumiem Po prostu przychodzą przedstawiciele zakładów, którzy się dołączają do strajkującej stoczni. Okazuje się, że strajkująca stocznia nie strajkuje. <laughs> A co z nami? Ona wołała, a co z nami?
Przy mnie stała Alinka Pinkowska, o której dowiedziałam się później, że to ona, i Ania Walentynowicz. One krzyczały też. Ludzie, którzy wychodzili, zaczęli wracać. Zaczęli nas słuchać.
Najlepiej się zachowały kobiety. Mężczyznom opadły ręce, tak jak mnie. Nie bardzo wiedziałem na pytanie, co mamy robić. No powiedziałem, no nie wiem, chyba już się nic nie da. To kobiety zachowały zimną krew i robiły to, co uważały za stosowne. Wskoczyły na beczki przed tym bramę, przed bramami, czyli Alina Pieńkowska na bramie numer 3, gdzie szło najwięcej ludzi, gdzie spotkała zresztą swego ojca, który wychodził i zawróciła go.
Alina Pinkowska płakała na trzeciej bramie, a też byłem na trzeciej bramie, zatrzymując tych ludzi, jak tylko było można. Bo jeżeli to był kolega, a ja mówię, no uciekasz, zostań, że przecież, no co zostanie nas? Przecież wiesz, o co chodzi. Chodzi o to i o tamto, przekazuję. No to został, jeden z drugim, trzeci został. Alina, będąc obca dla nich, ona aż płakała, wyrażając to, wyrażając, że ma być solidarność z tamtymi zakładami.
Bałam się oczywiście, że zostaniemy ze swoim strajkiem sami. To była obawa przed ludźmi, którzy stanęli. Przecież byłam przyczyną tego, że stanęliśmy i wiedziałam o tym, że jeśli stocznia skończy strajk, to nas wymiotą stamtąd bez żadnego ale. Cóż mogła zrobić garstka ludzi?
Stoczniowcy zakończyli ten strajk, przyjęli 1500, myśmy swoje 2000 stracili i zakończyli strajk. I Lechu wziął glejt bezpieczeństwa i pozostali od Fiszbacha o niewyciąganiu konsekwencji. Ja wtedy na tej stoczni już zostałem. Zaczęliśmy ciągnąć.
Baliśmy się, że moment odwołania strajku zdemobilizuje naszych pracowników, a więc szybko z Andrzejem Gwiazdą wracaliśmy do zakładu, to jest dość blisko. Nie czekałem na to, co się będzie dalej działo, bo postanowiliśmy ten strajk w zakładzie pracy utrzymać.
Wtedy w Elmorze pracowało 2200 osób. Zwołaliśmy całą załogę na plac przed dyrekcją.
Stocznia Gdańska wywalczyła swoje, załatwiła swoje, my też swoje musimy załatwić. Podjęliśmy decyzję o tworzeniu MKS-u. MKS zaczął być tworzony w Elmorze Gdańsk.
Warunkiem powołania komitetu jest, żeby Elmor, żebyście uchwalili, że nie zerwiecie strajku niezależnie od konsekwencji, jak konsekwencje mogą być takie zamknięcie zakładu i wilczy bilet.
No i kto jest za? 2200 ludzi. Cisza długa. Zaczynają się podnosić ręce, w końcu las rąk. Kto się wstrzymał? Dwie osoby.
Choć nie doszło ostatecznie do utworzenia MKS-u, bo jak się tylko dowiedzieliśmy, że stocznia kontynuuje strajk, to natychmiast wróciliśmy z powrotem do Stoczni Gdańskiej, a komitetowi strajkowemu i pracownikom, którzy kontrolowali bramy, poleciliśmy, aby tych pracowników zakładów, które ewentualnie będą przyjeżdżały do Elmoru, żeby tych pracowników kierowano ponownie do stoczni. No i tak się zaczęło.
Przed drugą bramą odbywa się burzliwy, dramatyczny wiec. Przedstawiciele zakładów pracy, które poparły Stocznię Gdańską, żądają kontynuowania strajku solidarnościowego do czasu zrealizowania ich postulatów. Lech Wałęsa przyłącza się do ich protestu. Większość stoczniowców, nie wiedząc o tym, opuszcza zakład. Członkowie komitetu strajkowego nie mają dostępu do radiowęzła, dlatego agitują przy bramach za pozostaniem w stoczni. Zamykają bramy, ale nie utrudniają wyjścia tym, którzy chcą wrócić do domów. Zawiązują międzyzakładowy komitet strajkowy. Wbrew oficjalnym informacjom strajk trwa nadal.
Wtedy na wózku akumulatorowym pojawił się Lechu, który wzywał nas do pozostania na terenie stoczni. W tym samym momencie z tego samego tłumu, który chciał się wydostać z zakładu, odezwały się okrzyki. To prowokator, przecież podpisano porozumienie. Możecie sobie wyobrazić, jakie to było zamieszanie? Lechu nie był jeszcze wtedy tak popularny. Dla wielu to był człowiek, który prowadził, czy pomagał prowadzić ten strajk w te pierwsze 3 dni, ale on nie był stoczniowcem w tym czasie.
To, że Wałęsa być może miał chwilę zawahania, absolutnie nie może być zarzutem przeciwko niemu. Jak znamy wielkich wodzów, Napoleona pod Marengo, niewiele brakowało do klęski, gdyby nie przyszły oddziały Desexa, generała, który zginął zresztą w tej bitwie. Przywódca odpowiada za finalny produkt, za rezultat. I Wałęsa zmienił tą decyzję.
Los dał nam wielki prezent. Dał nam prezent na to, by przejść z strajku stoczniowego na ponadstoczniowy, a jednocześnie by dokonać przy tym ruchu oczyszczenia, pozbycia się elementów podstawionych i słabych i wprowadzenia elementów moich, naszych wolnych związków, pewnych ludzi do komitetu. Gdyby to się nie zdarzyło, to byśmy nie mogli z tym, prędzej czy później byśmy przegrali, bo te przegłosowania ci ludzie podstawieni by nami manipulowali. A kiedy poddaliśmy strajk, wtedy dostałem wolną rękę do oczyszczenia prezydium i dobrania sobie nowych ludzi, wpuszczenia ich do walki już pewniejszej przy Przy znajomości rzeczy, znajomości ludzi. Tamtych ludzi ja nie znałem. To byli ludzie różnego typu. Tam ja się znałem to z widzenia, a ja potrzebowałem ludzi z wolnych związków, z opozycji i tak dalej. I dlatego los, dając ten prezent, pozwolił mi wykorzystać, poprowadzić walkę dalej. I kiedy wracali mi w poniedziałek ci, którzy byli w prezydium, w składach, tym wszystkim, to ja mówiłem, proszę panów, no wy uciekliście do domu. Wy powinniście byli ostatni wyjść. A tak ja musiałem dalej prowadzić, ponieważ był opór. Ja musiałem dalej walkę prowadzić, więc już tu doszli nowi ludzie, już zostali przyjęci, więc dla was tu już nie ma miejsca. Tamten etap zakończony, to już nie jest strajk stoczniowy, tylko międzyzakładowy. I więc bez oporów przechytrzyłem wszystkich, uporządkowałem sprawy i mogłem prowadzić walkę dalej.
Ludzie wyszli. Ale co jest najbardziej budujące, że jak przyszli w poniedziałek, to już zostali.
O tych dniach pełnych nadziei,
Znaczy przyszli w poniedziałek.
pełnych rozmów, sporów gorących,
I to przyjechali wszyscy. Ale ten moment był bardzo, bardzo niebezpieczny, bo wtedy rzeczywiście można było, znaczy władze miały okazję jakby najłatwiej spacyfikować stocznię, znaczy wejść po prostu i ją opróżnić.
o tych nocach przespanych, naszych serc mocno bijących. O tych ludziach, którzy poczuli, że są teraz nareszcie u siebie, solidarnie walczą o dzisiaj i o jutro także dla ciebie. I o jutro także dla ciebie.